Uwaga! Oglądasz ten filmik na własną odpowiedzialność. Może on gwałtownie zmienić twoje życie oraz wywołać nieodwracalne urazy na psychice. Czy nie zastanawiało was nigdy, co tak naprawdę kryje się za dramą Wardęga vs Gargamel? Bo chyba nie myśleliście, że jest to kolejna normalna drama pomiędzy dwoma youtuberami. Tu ewidentnie chodzi o coś więcej. Po godzinach spędzonych na badaniu całej tej sytuacji udało mi się zebrać dostateczną ilość dowodów, aby potwierdzić moje przypuszczenia. Zatem słuchajcie. Gargamel wstawił swoją odpowiedź na film Wardęgi już 2 dni po jego opublikowaniu. Całkiem szybka reakcja, czyż nie? Szybka. Szybka to mała szyba. Szyba ma 5 liter. Petru również ma 5 liter.
Po świętach, przypomnę, jest Sześciu Króli.
Ło. Myślałem, że jest 3 króli, a nie 6. Może to przez ten cały czas Illuminati chowali przed nami 3 pozostałych? No bo w końcu trójkąt ma 3 boki. Może to oznacza, że legendarny trzeci założyciel Illuminati ukrył ich w bokach trójkąta? A może on powrócił i stoi za całą tą dramą? Nie wiadomo. W końcu trzeci założyciel Illuminati nawet wśród tej organizacji uchodzi jedynie za legendę. Wróćmy więc do tematu. Wardęga nie znał regulaminu. Regulamin to pochodna prawa, prawo ustawa ustawiać, a więc okazuje się, że cała ta drama tak naprawdę została ustawiona przez Illuminati, którzy obiecali w zamian tym dwóm youtuberom dużo hajsu i nowych subów. Wywołując takie zainteresowanie tą dramą, mają oni pewność, że nikt nie będzie zwracał uwagi na realizację ich planu. Drama Wardęga vs Gargamel równa się Illuminati confirmed.